Dzień dobry kochani, mam na imię Ewa i na tym kanale chcę poruszać temat współuzależnienia. Sama byłam osobą współuzależnioną i teraz pragnę y, pomagać innym i dzielić się swoim doświadczeniem, sposobami radzenia sobie i wyjścia z tego trudnego y, położenia. Osoba współuzależniona to zbolały, zdezorientowany człowiek, który potrzebuje wsparcia, zrozumienia, otuchy. Chociaż sam fizycznie nie jest uzależniony, cierpi tak samo, a może nawet bardziej jak osoba uzależniona, ponieważ funkcjonuje bez żadnego znieczulacza, tak jak w przypadku osoby uzależnionej. Osobę współuzależnioną bardzo ciężko przekonać, że ma problem, no bo ona jakby, jakby jej nie dotyczy jakieś uzależnienie, ona, ona po prostu no nie konsumuje żadnych środków psychotropowych, czy, czy no nie ma, głównie nie ma ze sobą jakby problemu na co dzień. Problem, ale problem jest bardzo poważny, ponieważ ona jakby okrada samą siebie ze swojego ja. Przejawia kompletnie irracjonalne zachowania, uważając, że pomoże tej drugiej osobie, że ją zbawi i że za pośrednictwem jej własnej miłości uratuje tego drugiego człowieka. Osoba współuzależniona nie ufa już sobie. Uwierzyła w tyle kłamstw, że tak naprawdę już sama nie wie, co jest prawdą, a co rzeczywistością. Także nie ufa sobie, nie ufa otoczeniu. Chodzi jak dziecko we mgle. Są na to sposoby, ale najpierw trzeba zrozumieć, czym to współuzależnienie jest. Przyjrzeć się sobie, czy, czy w moim życiu jest tak, jak powinno być. Czy ja po prostu y, tak koloruję na niby tą rzeczywistość, żeby na zewnątrz to wyglądało ok, a tak naprawdę to chce ci się tylko zamknąć gdzieś w jakimś pomieszczeniu, płakać i myśleć, co tu dalej zrobić, żeby było lepiej. Pozdrawiam Was.